Witam serdecznie. Dzisiaj mamy urbeksowe zwiedzanie. Jesteśmy na wieży Bismarcka, jednej z nielicznych zachowanych w Polsce. Przepiękna wieża, wspaniały, wspaniały teren. Wieża znajduje się na górze Jańska Góra, niedaleko Łagiewniki na Dolnym Śląsku. W środku lasu przepięknie wygląda. I powiem Wam jeszcze jedno, znalazłem wejście do podziemi obok tej wieży. Zaraz Wam to pokażę. Ale na razie spróbujemy zejść. Ta wieża jest w stanie troszeczkę agonalnym, ale jest przepiękna. Spróbujemy zejść jeszcze tutaj do podziemi tej wieży, bo ta wieża też ma tutaj podziemia. Zobaczymy. No tutaj raczej bym nie polecał wchodzenia. Tak się spróbujemy wychylić i pokazać, jak to do góry wygląda. O, tam byliśmy u góry. Głos może nam troszeczkę uciekać, ponieważ strasznie wieje dzisiaj. Schody też są takie nie bardzo. Dobra, schodzimy. Ciemno troszeczkę, dużo jest tego piachu takiego. Jest dość niebezpiecznie. Wieża jest ogólnie dostępna. Można do tej wieży wejść. Nie ma większego problemu. Tylko należy ją znaleźć na terenie leśnym. O. No i tu nam się kończy wyprawa do tego poziomu, ale o, ktoś tu spał. Albo próbował spać. Sianko jest. Dobrze, drabinka też jest. Spróbujemy się wykaraskać. O, człowiek po okresie zimowym jakiś taki leniwy jest. A. O, moja pani tam robi fotki. Popatrzymy jeszcze na wieżę do góry. Piękny obiekt. Dobra, schodzimy po schodach i spróbujemy zejść niżej do podziemi.
Wieża ma schody, także po tej drewnianej drabinie, którą tutaj widzicie, niekoniecznie musicie wychodzić. O, pięknie wygląda. I teraz popatrzymy do góry. O! Jesteśmy dzisiaj nieprzygotowani, nie mamy latarki. Doświetlimy sobie troszeczkę telefonem, ale spróbujemy się wgramolić do środka. Przytrzymaj na chwilę, ja, ja się wgramolę.
No zobaczymy.
Kurczę, wysoko jest. Ja jestem za mały kurdupel.
Zobaczymy.
Zobaczymy, daj kamerę. Daj latarkę.
Ona tam świeci, świeci.
Coś tam świeci. O. Chcemy pokazać mniej więcej, jak to wygląda. No ciekawe miejsce. Słuchaj, tu się na dół schodzi. Ja idę poszukać...
Nie da rady, tam patyki jakieś są.
Dobrze, dobrze, spoko. Idę poszukać skarbów. Patyki też są. Pająki pewnie też. Jakieś drzwi widzę. I znowu się czuję jak Indiana Jones. No popatrzcie. Wow. Co my tu mamy w tej wieży? No, jest jakaś komora. Z okienkami, no ale dziwi mnie to, że są okienka, jak to już jest praktycznie pod ziemią. A gdzie te okienka, do czego one prowadzą? Wow. No. To jest to, co wam mówiłem. Popatrzcie, załamane są schody. Prawda? Prowadzi to gdzieś dalej. Ale tu już jest zasypane. Tam mamy wnękę. I tą wnęką ktoś się próbował przebić dalej. Widocznie wieża ma jakieś podziemia, ale ja już namierzyłem część tych podziemi wcześniej, więc wam pokażemy zaraz, jak będę wychodził. No, piękna budowla. Dla pasjonatów urbeksu szczerze polecam. O, coś tu jest. Kanał, co tam może być, panie Heniu? A, dalej to prowadzi gdzieś tam. No dobrze. Oddaję ci twój telefon. Jesteś? Tam jest zasypane, tu są dwie komory, jedne, jedna komora i druga komora. A najciekawsze jest to, że są jeszcze okienka strzałowe, które są pod ziemią. No bo tutaj praktycznie jesteśmy na poziomie, poziomie ziemi, a zeszliśmy jakby dwa piętra w dół. Dobra, idziemy zobaczyć wejście do podziemi.
Wieżę mamy. I teraz tak, tam na szczycie byłem. Tu też filmowaliśmy. Teraz byliśmy tutaj, filmowaliśmy. Tu gdzieś są te okienka podziemne na dwóch poziomach. Nie wiem po co, no bo to strzelać się z tego raczej nie dało. I korytarz idzie stąd, idzie w tą stronę. Tak. Myślałem, że to są podziemia, ale wygląda to na studnię. Studnię, czyli fizycznie wieża ma połączenie ze studnią. Studnia. Popatrz, Iza. No i to ten korytarz, który idzie tam z wieży, on idzie właśnie w kierunku tutaj tej studni. Kto wie, czy nie... A, popatrz, tam są fundamenty jeszcze jakieś.
No może coś było, może była druga wieża.
Może była druga wieża. Musimy o tym poczytać, bo tu widzę jakieś kopce, wały. No ciekawie. O, tu widać jeszcze jakieś takie wgłębienie. Coś tu musiało jeszcze stać. Także jeśli chcecie troszeczkę tutaj przyjechać i popatrzeć, pooglądać, widać fragmenty murów jeszcze. Tak, fragmenty murów. Miałem rację. Dokładnie. Czyli tu stała jeszcze jakaś budowla. No fantastyczne miejsce. Zapraszamy właśnie na Jańską Górę, w okolice Łagiewnik na Dolnym Śląsku. I do miłego zobaczenia. Jedziemy dalej czegoś szukać. A propos, Krzysztof, dzięki za namiary. Pozdrawiamy. <laughs>